Przegląd aktualnych inwestycji w mieście zaczynamy od ścisłego centrum, czyli placu Kazimierza Wielkiego. Tak prezentuje się on w całej okazałości po generalnym remoncie. Stary asfalt zastąpiła nowa kostka, wizualnie jest zdecydowanie lepiej. Czy praktycznie także, to okaże się w użytkowaniu. Samo wejście do Urzędu Miejskiego jest też inne, są nowe schody i podjazd dla niepełnosprawnych osób. Przebudowa placu Kazimierza Wielkiego, jak wiemy, jest integralną częścią dużej inwestycji, czyli budowy dwóch nowych rond na krakowskim Przedmieściu oraz przebudowy ulicy Podwale. Nie tak dawno poprawiano też nawierzchnię na jednym z dwóch nowych rond. Chodzi o to u zbiegu ulic Krakowskie Przedmieście, Reformackiej i Chopina. Niewykluczone, że rondo przy ratuszu swoją nazwą będzie upamiętniało ofiary niemieckiego ataku lotniczego na Wieluń. Dokładnie chodzi o nazwę ronda imienia ofiar bombardowania Wielunia 1 września 1939 roku. Jest taki projekt. Ów projekt stał się rzeczywistością, bowiem na ostatniej sesji Rady Miejskiej radni uchwałę o nadaniu rondu takiej właśnie nazwy podjęli jednogłośnie. O taką nazwę zawnioskował do Rady Miejskiej Jan Książek, dyrektor Muzeum Ziemi Wieluńskiej. A teraz ulica Popiełuszki. Rozpoczęła się tutaj budowa długo oczekiwanych ekranów dźwiękochłonnych. Powstaną one po obu stronach ulicy, jeden przy bloku komunalnym, drugi zaś przy czteropiętrowym budynku wspólnoty mieszkaniowej. O wspomniane ekrany już od dawna upominali się mieszkańcy owych posesji. Powód ich ustawienia jest oczywisty: duży ruch samochodów, w tym także ciężarowych przejeżdżających właśnie ulicą Popiełuszki. Zmienia się również ulica Głowackiego. Jak mówiliśmy już w lipcu, niedawno na tym szlaku powstał nowy market polskiej sieci. Buduje się też kolejny, tym razem niemieckiej sieci, przy skrzyżowaniu właśnie Głowackiego, Sieradzkiej i Traugutta. Powstanie tam też obiekt o charakterze usługowo-handlowym.